Jeden z byłych zawodników U F C uważa, że bardziej prawdopodobne jest przejście Jona Jonesa na emeryturę. Jones jest pewnym kandydatem do Hall of Fame w przyszłości, ale wielu zastanawia się, czy wróci do oktagonu na walkę o unifikację tytułu wagi ciężkiej U F C z Tomem Aspinallem. Bones nie zobowiązał się do swojego kolejnego ruchu i publicznie wykazał większe zainteresowanie walką z mistrzem wagi ciężkiej Alexem Pereirą niż z tymczasowym posiadaczem tytułu wagi ciężkiej Aspinallem. Więc co ostatecznie zrobi Jones? Ben Askren uważa, że prawdopodobnym wynikiem będzie emerytura. Podczas niedawnego wydania Funky and the Champ, Ben Askren podzielił się swoją opinią na temat tego, co Jon Jones najprawdopodobniej zrobi następnym razem. Myślę, że to będzie mniej niż pięćdziesiąt procent, powiedział Askren. Myślę, że to będzie gdzieś około dwadzieścia do trzydziestu procent, że znowu będzie walczył tak. Mam na myśli, że Jon nie jest młody. Askren nie wierzy, że jest jedynym, który myśli, że Bones jest bardziej zainteresowany powieszeniem rękawic. Powiedziałbym, że jeśli są szanse, to myślę, że to jest mniej niż połowa szans, że kiedykolwiek znowu będzie walczył, powiedział Askren. Jones pokonał wiele legendarnych nazwisk w oktagonie. Bones pokonał Daniela Cormiera, Mauricio Shoguna, Rue, Quintona, Rampage Jacksona, Lyoto Machidę, Rashada Evansa i Stipe Miocica, żeby wymienić kilku. Podczas gdy Bones nie ma już nic do udowodnienia, dyrektor generalny U F C Dana White wyraził pewność, że uda mu się zawrzeć umowę na walkę Jones kontra Aspinall. Fani czekają na walkę o unifikację tytułów w wadze ciężkiej, ale czy dojdzie do skutku, pozostaje niewiadome. Bądź z nami, aby otrzymywać najnowsze informacje o Jonie Jonesie.